Witam serdecznie w kolejnym odcinku Ubezpieczeniowego Kwadransa. Nazywam się Suszka Krzysztof i od wielu lat doradzam moim klientom, jak mają dobierać ubezpieczenie, aby czuć się bezpiecznie. A ponieważ często pytania się powtarzają, to co poniedziałek w Ubezpieczeniowym Kwadransie odpowiadam na pytania, które zadajecie. Dzisiaj porozmawiamy o dwóch kółkach. Na początek trochę statystyki. Nie wiem, czy wiesz, ale w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku było zarejestrowanych milion sto dwanaście tysięcy sześćset czterdzieści dwa motorowery i milion pięćdziesiąt dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć motocykli. Jako ciekawostkę powiem też, że najwięcej motocykli, jak i motorowerów zarejestrowano w województwie wielkopolskim. Teraz trochę tych statystyk może bardziej nieciekawych. Otóż w dwa tysiące dwudziestym roku w dwóch tysiącach stu dwudziestu trzech zdarzeniach drogowych z udziałem motocyklistów zginęły dwieście czterdzieści cztery osoby, a rannych zostało tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć osób. I żeby sprawa była jasna, to nie jest tak, jak kierowcy samochodów uważają, że to wszystko jest wina motocyklistów. I odwrotnie. Statystycznie można przyjąć, że mniej więcej jest pół na pół, jeżeli chodzi o te zdarzenia drogowe z udziałem motocyklistów. Ponieważ często spotykam się z pytaniami odnośnie bezpiecznego zabezpieczenia, o tak bym to powiedział, motocyklistów, to dzisiaj właśnie poruszymy ten temat. Jeżeli jesteście ze mną, dajcie proszę znać. Jeżeli macie pytania, to oczywiście zapraszam do zadawania. I już tylko tak. O C jest oczywiście obowiązkowe. To wydawałoby się, że nie trzeba nikomu tłumaczyć, ale jednak Niektórzy myślą, zresztą podobnie jak przy samochodach, że jeżeli jesteś właścicielem samochodu czy motocykla, a nie używasz go, to nie musisz wykupywać polisy O C. Nic bardziej mylnego. Odpowiedzialność cywilna, jak sama nazwa mówi, jest obowiązkowa. Czyli to już mamy załatwione. O C jest obowiązkowe i musisz mieć. To, co chciałbym zaproponować do przemyślenia, to jest autokasko. Ponieważ jeżeli samo, motocykl jest uszkodzony w wyniku różnych zdarzeń, oczywiście na drodze, ale też czy coś spadnie na motocykl, albo jeszcze gorzej zginie, no to nikt nie zwróci ci tych kosztów. Natomiast autokasko gwarantuje to. Oczywiście przyjęło się mówić, że autokasko na motocykl jest bardzo drogie. Jeszcze do niedawna składka wynosiła około dziesięć procent wartości motocykla. Dlatego też często motocykliści rezygnowali z tego zabezpieczenia. W tej chwili można już taką polisę kupić w granicach czterech procent wartości. A do tego jeszcze można skorzystać ze zniżek. Po pierwsze, jeżeli jest zamontowane, zamontowany przy motocyklu crash pad albo gmol, już dostajesz na starcie dziesięć procent zniżki. Do tego warto też się zastanowić, czy nie skorzystać z wkładu własnego, czyli jeżeli będzie jakaś szkoda, no to część szkody pokrywasz z własnych środków, ale to już znacznie obniża wartość składki za autokasko. Możesz też zrezygnować z opcji kradzieżowej, czyli wszelkie usterki, uszkodzenia są wypłacane, natomiast masz już niższą składkę, bo nie korzystasz z ochrony kradzieżowej. To tak akurat przypomniało mi się nie, niedawno, ponieważ dwa tygodnie temu zadzwonił do mnie jeden pan. Mówię pan, dlatego że to nie jest akurat mój klient, ponieważ jelonek wypadł mu, czy wyskoczył na drogę. Nie miał żadnej możliwości, żeby uniknąć tego zdarzenia. No i co? Motocykl uszkodzony, jemu na szczęście nic poważnego się nie stało. No i teraz tak, no oczywiście możesz starać się o odszkodowanie od rejonu dróg, koła łowieckiego, ale to jest droga daleka i bardzo wyboista. Gdyby miał autokasko, już miałby środki na to, żeby go wyremontować. Ale niestety w tym wypadku z tego nie skorzysta i mówi, następnym razem to już się do pana zgłoszę i na pewno będzie autokasko. Jeżeli nie masz autokaska, co warto mieć? Warto skorzystać z assistansa. Nie dalej jak trzy dni temu, tak, dzwonił do mnie klient i mówi: panie Krzysztofie, fajnie, miałem ten assistance, no proszę sobie wyobrazić, że prawie cztery kilometry przed stacją benzynową zabrakło mi paliwa. Ja wiem, to jest śmieszne, ale tak się zdarzyło. Ale na szczęście miałem assistance, no i mnie scholowali. Także assistance, nigdy nie wiesz, kiedy ci się przyda. Oczywiście, jak ktoś mówi, jak to się mówi w żargonie, jeździ tylko wokół komina, okej, zawsze może liczyć na to, że przyjedzie kolega, laweta, zabierze, czy też no przyjedzie z paliwem. Natomiast jeżeli już jedziemy dalej, to warto skorzystać z tej opcji assistance, gdzie holowanie jest często siedemset pięćdziesiąt kilometrów, tysiąc pięćset, wszystko zależy od tego, jaką mamy opcję. Do tego jest oczywiście na przykład motocykl zastępczy, czasami po prostu przyjeżdża mechanik i naprawia na miejscu. Chociaż zdaję sobie sprawę, motocykliści wiedzą najlepiej, na ile są samowystarczalni, bo często sami sobie radzą, ale są sytuacje, kiedy no niestety trzeba dzwonić po przyjaciela. Co jeszcze warto mieć? Warto się zastanowić o czym, nad czymś takim jak N N W. Oczywiście często się mówi, że a tam N N W, co to mi da, bo kwoty może nie są jakieś duże. W tej chwili przy takich polisach można naprawdę mieć dobre zabezpieczenie, a w przypadku śmierci dla rodziny jest to na pewno duże wsparcie. To o tym zresztą mówiłem już wcześniej na wielu naszych spotkaniach. Ciekawą opcją, którą oferują niektóre firmy, jest też także powrót do zdrowia. Czyli jeżeli dojdzie do zdarzenia, w ramach którego, no niestety, trafiamy do szpitala, potrzebujemy rehabilitacji bądź też dodatkowych badań, to wszystko jest w zestawie.
Czyli N N W oraz opcja powrót do zdrowia. I wreszcie kolejna opcja, którą często kupują w tym momencie nie, nie tylko motocykliści, to jest coś takiego jak ochrona osób poszkodowanych w wypadkach drogowych obejmująca rentę wypadkową. Na czym to polega? Przy jednorazowej składce, i to jest, zaczyna się od stu trzydziestu pięciu złotych, osoba, która ucierpi w, w zdarzeniu drogowym, ma pewność, że jest oczywiście świadczenie za pobyt w szpitalu, ale jest też tak zwana renta. I to jest płatna nawet przez dwadzieścia cztery miesiące. I to jest w sytuacji, kiedy jesteś niezdolny do pracy. I co ciekawe, mówimy tutaj o niezdolności do pracy w wykonywanym aktualnie zawodzie. Czyli jeżeli jesteś nawet kierowcą zawodowym, to możesz pracować jako sprzedawca, a jednocześnie otrzymywać rentę w wysokości od tysiąca złotych wzwyż. Wszystko zależy od składki. Także to są te sytuacje, kiedy naprawdę warto pomyśleć zawczasu i być przygotowany na wszelkie ewentualności. Jeżeli macie pytania, bo dzisiaj nie widzę żadnych pytań, dajcie znać, że chociaż że jesteście. No widzę, tak jest. Także jeżeli macie pytania, piszcie do mnie na adres k suszka małpa bezpieczne kropka p l bądź też dzwońcie. Wszystko, co dotyczy ubezpieczeń, bezpieczeństwa, jest ważne. Czasami nawet sobie z tego nie zdajemy sprawy. Ty pytasz, ja odpowiadam. I to w każdy poniedziałek. Także do zobaczenia za tydzień. Dziękuję.